Skąd się bierze resell? Nie istnieje żaden tajemniczy wzór, który pozwoli szacować zarobek, ale jest kilka czynników, które mocno wpływają na cenę. Limitowany stok, czyli ilość danego przedmiotu, często sprawia, że towar jest coraz bardziej pożądany. Lubimy się wyróżniać i możemy słono zapłacić za mocno limitowane rzeczy. Dostępność, czyli to, gdzie dany towar dropi. Czy dostępny będzie tylko stacjonarnie, czy również na stronach internetowych danej marki. Warto też sprawdzić, czy dostępne są rafle. Zainteresowanie, czyli hype, jaki robi wokół siebie premiera. Jeśli jest o niej głośno, to wiadomym jest, że zainteresowanie jest duże, a chętnych coraz więcej. Cena, czyli retail. Jeśli możliwy resell jest zaledwie kilka procent wyższy od retailu, to mało osób chce mrozić swoje pieniądze na niewiadomy okres czasu. Czas, okres, w jakim odbywa się drop. Wiadomym jest to, że drop Yeezy dobrze sprzeda się w okresie letnim, a drop kurtek zimowych, szalików czy rękawiczek lepiej sprzeda się w zimie. Można oczywiście trzymać itemki, ale nie każdy chce inwestować pieniądze i czekać pół roku na ich zwrot z nawiązką. Rozmiar. Nie od dziś wiadomo, że nie wszystkie rozmiary będą tyle samo warte. Rozmiary kobiece oraz męskie od 40 do 43 są często najbardziej pożądane. Żeby znacznie zwiększyć swoje szanse, celuj w inny rozmiar, ale licz z możliwością znacznie mniejszego zarobku. Kolaboracja i ilość kolaboracji. Chętnie kupowane są kolaboracje bardzo znanych i lubianych marek. Kolejne kolaboracje dwóch tych samych marek mogą być coraz gorzej odbierane przez community, co sprawi, że ich wartość spadnie. Skupujący. Od nich dowiesz się sporo. Chwilę przed dropem podadzą Ci widełki cen, za jakie będą skupować. Oczywiście wszystko po dropie może się zmienić, ale zazwyczaj nieznacznie. Oni też muszą zarobić, więc dodaj do tego kilka, kilkanaście procent i za tyle sprzedawaj na grupach. Ok, jeśli film się spodobał, to zachęcam do zostawienia polubienia oraz komentarza.